O, zobaczcie, co tu można kupić. Beczki do truskawek. O, zbiorniczki na wodę. I metalowe beczki, drewniane, paletę. Żeby stolik sobie zrobić, albo krzesełko. Całe regały. O, i tam beczki takie metalowe, ładne. O. Fajne rzeczy, fajne rzeczy tu są. Masę palet, zbiorników. Ciekawe rzeczy. Te są bardzo ciekawe. Pewnie sam ten pan robi. Z beczek. Rury do pieców. O, zbiorniczki. Na olej. Fajne rzeczy, fajne rzeczy. A po co ja tu przyjechałem? O, właśnie po to. Potrzebuję ze dwa, ze cztery może na kompostownik. Tego jest tu masa, także jest z czego wybierać. Nie musi być ładny kompostownik, ale chciałem zrobić jeszcze sobie może mini wędzarenkę. Ta beczka jest super. Ale ona po oleju. Nie, nie po oleju. Ona jest po soczku. Czyli spożywka. Wystarczy umyć, przepalić i by było. Ciekawe. Góra się ściąga, nadciąłby tylko. Mini taka, nieduża. Tam widziałem też rurę jeszcze doprowadzającą ciepło i by było git. No zobaczmy, co tu jeszcze fajnego można wypatrzyć. No, masa ciekawych rzeczy, jak dla mnie. Jakbym sobie pochodził, poszperał, ale... O, chyba ktoś przyszedł. Zaraz zobaczymy.
No tak, zanim wjadę na autostradę, czy tam drogę szybkiego ruchu, to się pochwalę, co kupiłem. No strasznie dużo rzeczy. I wszystkie deski weszły, te co chciałem kupić. I na dachu mam też kilka. <laughs> Przywiązane byle sznurkiem. Nie wiem, czy dam radę dojechać, żeby mi to nie spadło. No i beczkę. <laughs> Na koniec się tylko zapytałem, beczka by nie weszła. Zapytałem się, ile to by tak kosztowało, proszę pana. A jak dla ciebie to prawie, że za darmo. No dobra, no to wziąłem, ale mówię, nie wejdzie. Wejdzie! <laughs> Nie do takich samochodów się wkładało. No i w ten sposób mam beczkę. Zrobię mini wędzarnię, chociaż planowałem z tych tu małych właśnie wędzarenkę zrobić. Tylko że one mają lekkie prześwity. No te u góry to będą i tak na kompostownik. 4 te. To podniosę ładnie. No dobrze, na razie się z wami żegnam. I jakby co, to widzimy się, jak będę coś z nich kleił. Nie wiem, czy wyjdzie, czy dam radę. No, lubię takie miejsca fajne. No trudno, no kupiłem, tak planowałem. Kawałek drogi jeszcze mam po autostradzie, obym dojechał. Jakbym dachował tak po mnie, nie? Nie róbcie tak sami, nie woźcie takich rzeczy tak jak ja. To jest niebezpieczne. Albo nie szalejcie na drodze. Chociaż kurczę i tak mi jedno koło lata. Także spokojnie, dojadę. Damy radę. Na razie.
Ram, param, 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 param. Ram, param, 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 param.